Amen. Ewangelia na niedzielę i święta, zbliża się Niedziela Palmowa i proponuję, abyśmy pochylili się i przez chwilę rozważali, rozważyli Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział dziewiętnasty, wersety dwadzieścia osiem czterdzieści. Ale na wstępie jeszcze dwie uwagi. Pierwsza natury ogólnej. Pamiętajmy, że gdy czytamy opisy życia ostatnich dni Pana Jezusa, to Ewangelii nie przekazują nam kroniki wydarzeń. Nie chodzi o jakiś reporterski, dziennikarski przekaz, ale przede wszystkim pokazują nam teologię, zbawcze znaczenie tych wydarzeń. I druga uwaga, która jest pewnym tłem biblijnym właśnie Niedzieli Palmowej, mianowicie fragment z księgi proroka Zachariasza, rozdział dziewiąty, od wersetu dziewiątego. Zapowiedź przybycia króla. Posłuchajmy ten tekst. Wesel się wielce, córo Syjonu, rozgłaszaj swą radość, córo Jeruzalem, oto idzie do ciebie twój król. On jest sprawiedliwy i niesie ocalenie, łagodny, dosiada zwierzęcia jucznego, młodego oślęcia, usunę rydwany z Efraima i konnice z Jeruzalem, zniszczone zostaną łuki bojowe. Będzie dostatek oraz pokój ze strony obcych ludów i obejmie panowanie nad wodami aż do morza i nad rzekami aż do krańców ziemi. To proroctwo w pewnym sensie było niepopularne, czy wręcz chciano o tym proroctwie zapomnieć. Dobrze, król, który przychodzi, jest zwycięski, ale słyszymy, że jest pokorny. To jest jakaś skandaliczna postawa. Pokorny na osiołku, Mesjasz pokorny, ten, który nie walczy, a wprowadza pokój. Pamiętajmy, że za czasów Pana Jezusa Izrael jest okupowany przez Rzymian, a więc ta wizja Mesjasza politycznego była bardzo silna, a Mesjasz religijny, Mesjasz pokojowy był dla wielu nie do zaakceptowania. A więc przeczytajmy teraz sobie ten tekst Ewangelia Świętego Łukasza, dziewiętnasty rozdział, wersety dwadzieścia osiem czterdzieści. Kiedy to Jezus powiedział, szedł naprzód, zdążając do, zdążając do Jerozolimy. Gdy przybył do Betfage i Betanii, na górze zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej znajdziecie uwiązane ośle, którego nie dosiadał żaden człowiek. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A gdyby kto was pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiedzcie, Pan go potrzebuje.
Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązali ośle, zapytali ich jego właściciele: czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa. I zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drodze. Zbliżał się już do zboczy Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli, i mówili głosem donośnym: błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Ewangelia Świętego Łukasza, dziewiętnasty rozdział, wersety dwadzieścia osiem czterdzieści. Kiedy to powiedział, wyruszył naprzód. Co powiedział Jezus? Musimy troszkę cofnąć się i zobaczyć, że ostatnie słowa to jest przypowieść o minach. Pamiętamy, że jest to historia pewnego człowieka, który zabiega o godność królewską, wyrusza w dalekie strony, by ją uzyskać, a swoim sługom powierza miny, swój majątek. I co oni mówią? Nie chcemy, żeby ten człowiek został naszym królem. Może innymi słowy byśmy powiedzieli, nawiązując do wstępu, nie chcemy króla słabego, pokornego, ale potężnego politycznego władcę, który okaże moc i siłę. Jezus idzie naprzód. Jerozolima to cel jego pielgrzymki już od dziewiątego rozdziału, pięćdziesiątego pierwszego wersetu. Cała ta część Ewangelii to jest cała wielka pielgrzymka Jezusa, który idzie do Jerozolimy. Idzie naprzód, jak Mojżesz prowadzi lud ku wolności. Jerozolima jest celem. Jerozolima to miasto święte, ale jak się okaże, będzie to też miasto morderca. Betfage i Betania. Betania dom ubogiego, Betfage to dom fig, to są okolice Jerozolimy, czy nawet zwane taką wielką Jerozolimą, gdzie można było przebywać w czasie święta Paschy, bo święto Paschy trzeba było spędzać w Jerozolimie. Z racji wielkiej ilości pielgrzymów także uznano, że te pomniejsze miejscowości czy peryferie Jerozolimy należą do świętego miasta. I mamy ten troszkę może komiczny epizod z osłem, znowu nawiązanie do proroka Zachariasza, dziewiąty rozdział, dziewiąty werset. Ten osioł jest uwiązany i cztery razy pada słowo, że trzeba go rozwiązać, odwiązać, uwolnić.
Kogo mają uwolnić uczniowie wysłani? Osiołka? No pewno tak. Odwiązać może trzeba znaczenie tego proroctwa z księgi proroka Zachariasza, że Mesjasz nie będzie polityczny, że będzie Mesjasz religijny, Mesjasz, który okaże miłosierdzie wszystkim ludom. Czy wreszcie może trzeba odwiązać człowieka, dać mu wolność i to jest ta misja Jezusa. Są panowie, którzy uwiązują, ale jest jeden pan, który rozwiązuje, uwalnia, daje wolność. Jeszcze taka gra słów w naszym tłumaczeniu mamy Pan go potrzebuje, ale można to też przetłumaczyć to zdanie jego, czyli osiołka Pan potrzebuje. A więc właścicielem jest Jezus, tego osiołka, człowieka, historii zbawienia. Płaszcze. Narzucają płaszcze na osiołka, kładą płaszcze przed królem. Płaszcz to nie tylko część garderoby, ale to tożsamość, to wybór życia, to godność. Pamiętamy historię niewidomego, który rzucił, zostawia swój płaszcz, by iść za Jezusem. Zaczyna nowe życie, nową tożsamość. Otwierają się jego oczy, widzi Jezusa, doświadcza Jezusa, poznaje Jezusa i może pójść za Jezusem i stać się jego uczniem. A więc rozkładanie tych płaszczy znaczy właśnie pełna akceptacja, poddanie. Można sobie przeczytać z drugiej Księgi Królewskiej, dziewiąty rozdział, wersety jeden trzynaście, to historia Elizeusza, który potajemnie namaszcza Jehu na króla Izraela. To jest dziewiąty wiek przed Panem Jezusem. I ci, którzy towarzyszą temu wydarzeniu, ślą płaszcze przed nowym królem. I słyszymy okrzyki. Błogosławiony król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Hosanna, zbaw prosimy, zbaw prosimy. To nawiązanie do Psalmu sto osiemnastego, werset dwudziesty piąty. Ale pamiętamy, że podobne zdanie pada na początku Ewangelii. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, który sobie upodobał. Łukasz dwa czternaście to słowa aniołów do pasterzy. Byśmy powiedzieli, że właśnie te określenia chwała, pokój są taką klamrą zamykającą, łączącą całą Ewangelię. I ciekawe, mamy płaszcze, okrzyki radości, entuzjazmu, ale nie ma palemek, a to jest Niedziela Palmowa i nie ma palemek. Tylko u Mateusza, Marka i Jana są palemki, u Łukasza nie ma palemek, a więc rozumiem, że możemy być rozczarowani. Faryzeusze Mówią do Jezusa bardzo ostro: zabroń, upomnij swoich uczniów, niech zamilkną. To słowo jest bardzo mocne, zgromić. W Ewangeliach używane jest do ludzi, którzy sprzeciwiają się Bogu. To określenie, które wyraża tą energię Bożą wobec złych duchów, wobec opętanych. A więc zobaczmy, jaka jest mocny sprzeciw faryzeuszów wobec obwołania, proklamowania, że Jezus jest królem, że Jezus jest Mesjaszem, że przychodzi okazać Boże miłosierdzie. A Jezus konkluduje, odpowiada, kamienie wołać będą. To znowu nawiązanie do innej księgi prorockiej, księgi proroka Habakuka, drugi rozdział, jedenasty werset. Głos kamieni, głos sprzeciwu wobec niesprawiedliwości. Oczywiście to nie są te kamienie przydrożne, leżące na ziemi, ale to są kamienie ze ściany. I dalej nie czytamy tekstu, ale no, ta dramaturgia już jest pełna emocji, mianowicie płacz Jezusa nad Jerozolimą, bo hmm, zwyciężą ci, którzy odrzucą pokój, w miejsce Jezusa wybiorą zbrodniarza. Jerozolima nie zrozumiała, co służy pokojowi, mówi Jezus. Nie zostanie więc kamień na kamieniu, bo nie chcemy, żeby ten człowiek królował, nie chcemy, żeby ten człowiek został naszym królem. A więc widzimy te dwie postawy, postawy uczniów, tłumu uczniów, którzy poddają się Jezusowi i przyjmują ten sposób myślenia Jezusa, i są ci, którzy się sprzeciwiają, są przeciwni pokojowi, są przeciwni takiej wizji Mesjasza, który jest pokorny, łagodny, ale przede wszystkim jest zwycięski. I to jest najważniejsze. Amen. Błogosławionej niedzieli. Razem z tym filmikiem ukaże się również na kanale Amen Blog w tym samym momencie pierwsza część wprowadzenia biblijno-liturgicznego do Wielkiego Świętego Tygodnia i pierwszy odcinek będzie dedykowany właśnie Niedzieli Palmowej. Troszkę szerzej o tym opowiem. Potem w poniedziałek, wtorek i w środę będą pogadanki biblijno-liturgiczne wprowadzenie do Wielkiego Świętego Tygodnia i w kolejności będzie Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wigilia Paschalna. Amen. Błogosławionej niedzieli. Amen.